Witajcie. Dzisiejsza historia będzie o mężczyźnie, który myślał, że jego żona spodziewa się pięcioraczków. Po dziewięciu miesiącach jego zdziwienie sięgnęło zenitu. Oglądajcie do końca, będzie ciekawie. Ta historia przytrafiła się kilka lat temu mężczyźnie o imieniu Paul. Paul poznał dziewczynę o imieniu Barbara. Między nimi wybuchł burzliwy romans i już po kilku tygodniach Barbara uraczyła go wiadomością, że spodziewa się dziecka. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że dziewczyna najpierw powiedziała mu o jednym dziecku, potem zmieniła zdanie i poinformowała, że spodziewa się bliźniąt, potem trojaczków i czworaczków. Skończyło się na tym, że spodziewa się całej piątki maleństw. Zakrawało to na wymysł, pięcioraczki rodzą się niezwykle rzadko. Paul powinien był się zacząć zastanawiać, jakim cudem jedno dziecko w ciągu kilku dni rozmnożyło się do pięciorga. Mężczyzna jednak nie zawracał sobie głowy niepotrzebnymi sprawami, przeciwnie, zorganizował specjalną zbiórkę pieniędzy dla swoich przyszłych dzieci. Wiadomo, że jedno trudno jest ubrać, a przede wszystkim wykarmić, a co dopiero pięcioraczki. Co ciekawe, dobroduszni mieszkańcy miasteczka, w którym mieszkali Paul i Barbara, również nie zdziwili się niezwykłą płodnością młodej pary. Za to zaczęli znosić pieniądze i dziecięce ubranka. Pewnego pięknego dnia, dziewięć miesięcy później, kobieta poczuła skurcze. Paul natychmiast wsadził ją do samochodu i zawiózł do szpitala. Jakież było jego zdziwienie, gdy w trakcie badania lekarze zszokowali pechowego tatę. Nie pięcioro, nie czworo, ale nawet nie jedno Barbara nie spodziewa się żadnego dziecka. Jej ciąża była fałszywa. Tymczasem Paul kupił już pięć łóżeczek i wybrał imiona dla całej piątki. Rozpoczęło się dochodzenie, w trakcie którego wyszło na jaw, że Barbara jest zwykłą oszustką. Nieraz opowiadała różnym osobom, że jest śmiertelnie chora, w wyniku czego otrzymywała pomoc finansową. Byłemu chłopakowi wmówiła, że spodziewa się bliźniąt. Oczywiście nie urodziła żadnych dzieci. Obecnie Barbara przebywa w klinice psychiatrycznej. Uznano ją nie tylko winną oszustwa i nieuczciwości, ale też za chorą psychicznie. Paul wciąż jest przygnębiony, naprawdę chciał mieć dzieci, a przecież wystarczyło pojechać z nią na U S G, a oszustwo natychmiast wyszłoby na jaw. Jeśli podobał wam się filmik, łapki w górę, piszcie komentarze i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.